I have a dream That's all I need How make it happen With some work and belief Know what I want So I'll take it on How made mistakes, but mistakes make you strong Let's break it down for a minute I want the crown, I'm gonna get it You hear me, I'm winning I'm trying to see where we Postanowiłem zbudować Trollkę W związku z czym zakupiłem Zjazd linowy na Allegro to jest Między 300 a 400 zł kosztował zawiera on w sobie linę mocującą do drzewa, śrubę rzymską do naciągania, uchwyty hamulec potrzebne tylko klucze no i oczywiście linę, 30 metrów jest taka tabelka która pokazuje w zależności od tego jaką mamy wysokość jak powinna być zgodnie ze spadkiem zamontowana lina jak to szybko rozkminić do jednego drzewa jeżeli mamy drzewo Mocujemy linę, którą przeplatamy i przekładamy. Potem należy drugie drzewo lub słup za śrubą rzymską okalać. O, tak jak tutaj. Czyli tutaj mamy przełożoną linę, śrubę rzymską, tutaj kładziemy dookoła, no i zaczepiamy. No i widać, że tutaj ma być spadek, więc przydałby się podest z drugiej strony. No i jak uda nam się naciągnąć linę, no to <laughs>, powinniśmy zaciągnąć ją śrubą. No i gotowe. Nadmiar liny obcinamy. A jak to wychodzi w rzeczywistości? W rzeczywistości poza liną i drzewem musicie sobie zadbać na przykład o podkładki pod linę, dlatego że inaczej wedrze się ona w drzewo. Tutaj ona jest przełożona chyba nie do końca poprawnie, bo powinno to być przesunięte tutaj. Aczkolwiek trzyma się. Następnie mamy śrubę rzymską, hamulec. Tutaj wisi nasza tyrolka. Ma jeszcze sznurek do ściągania przygotowany. Zaraz powiem po co. No i z drugiej strony, jak mamy napiętłowinę, mamy słup. W moim przypadku musiałem zapewnić sobie słup, bo nie mam dwóch drzew na działce. No i podest też już jest tutaj gotowy, zaraz o nim opowiem. Co do samego słupa, to słup miał wysokość 3,70. 110 jest za zabetonowany i zakamieniowany w ziemi, reszta wystaje. Istnieje szansa, że taki słup wam się zegnie, więc trzeba poczekać, aż wszystko dobrze wyschnie. Co do samej Liny, żeby się nie opuszczała, kręciłem sobie oczko w słupie. No i jak widać nadmiar liny, ja sobie tutaj po zaczepieniu jej zmagazynowałem, jak będę chciał przewiesić tyrolkę. rolkę. Albo zmienić jej wysokość, no to wiadomo, że z tej strony mi się to nie uda. Ale jak będę chciał z drugiej strony to przenieść, to mogę sobie tutaj wysoko na drzewie zamontować linę, a zjazd zrobić w tą stronę. Problemy, jakie się pojawiły przy robieniu, no to głównie problematyczne było to, żeby ten słup solidnie zamocować. Nie chciałem go też porysować przy naciąganiu, żeby ładnie wyglądał, to użyłem kawałek wycieraczki samochodowej. No i samo jest ciężko tą linę naciągnąć, więc ja użyłem samochodu do tego. Czyli linę sobie przeplosłem, dookoła, naciągnąłem samochodem, przyszedłem tu zawiązać, zakręcić te trzy zaczepy, no i następnie dokręciłem śrubą rzymską. To jest z samej instalacji liny. Trzeba pamiętać, żeby najpierw przez linę przewlec sam zjazd ślizgowy i hamulec, bo potem się tego nie zrobi. No i weszliśmy na temat podestu. Podest udało mi się z dziadkiem wyspawać. Jest dosyć porządny, ma 70 cm wysokości. Zrobiłem takie prowizoryczne myślę, że już zostanie wejście drabiniaste z uchwytem, bo był problem dla dzieci z wejściem, nie mieli się czego złapać, no i jak dwójka dzieci się bawiła na podeście, bo oczywiście trudno jest, żeby jedno naraz się bawiło, to stwierdziłem, że poręcz też się przyda, poręcz jest solidna. Tutaj dałem śruby do poręczy i dałem śruby do desek. To są jakieś stare deski, które udało mi się znaleźć po budowie no i taki podes, on ma 75x75 75, chyba jest w zupełności wystarczający tu przyczepujemy magnes dlatego, że jak dzieci idą sobie z tyrolką to nie mogą jej sobie przytrzymać <laughs> więc biorą sobie teraz tyrolkę tyrolkę siedzisko tutaj przez to, że zaraz pokażę o co chodzi tutaj już ta tyrolka jest dosyć wysoko nad ziemią jest problem żeby to złapać a jak mamy magnes trzyma się to tutaj dziecko jest w stanie samo to zaczepić potem sobie wchodzi pod drabince no i może sobie zjechać ścisk z takim spadkiem podręcznikowym to jest 70 cm względem dwóch końców potrafi dojechać do końca odbić się i cofnąć? Więc dzieci mogą sobie swobodnie tutaj zjechać. <laughs> Jeszcze sprawa, która może wymagać wyjaśnienia, to poziom. Tutaj mianowicie mamy problem z tym, że mamy nierówny teren. I żeby odwzorować górny poziom rury na drzewie, użyłem wskaźnika laserowego. Zobaczyłem, gdzie na drzewie. Jest miejsce wskaźnika, czyli czubka rury, i zmierzyłem od góry 70 cm. No i właśnie zalecane dla dzieci około 1,20 m, to jest, żeby niższy punkt był na 2 m, wyższy jest na 2,60 m. No i w sumie parę dni roboty, po parę godzin, dlatego że trzeba na różne rzeczy poczekać, trzeba różne rzeczy sobie sprawdzić albo dopasować. No, i też koszt rury. <laughs> Troszeczkę mnie zdziwiło. Myślałem, że będzie tańsza, a kosztowała praktycznie tyle, co sam zestaw ślizgowy. Ale wszystko gotowe na sezon, więc myślę, że dzieci będą miały zabawę. Detale dla wytrwałych. Jeżeli drzewa są zbyt cienkie, lub rura czy słup zakopane są zbyt luźno. To w momencie napinania liny mogą się zbiec do środka, co jest problematyczne. Dlatego warto wybrać sobie jak najgrubsze drzewo albo jak najlepiej zamontować słup. Użyć dużej liczby kamieni i dużo betonu. Co do osłony drzewa, to są oferowane różne osłony, ale najprostszą są deski lub kawałki innego drewna. Takiego jak na opał. Można wziąć pieniek brzozowy i zamiast tutaj desek tak jak ja wziąć pieńki brzozowe dzięki czemu oszczędzi się kora tutaj widać, że u mnie troszeczkę zabrakło co do ściągania śruby rzymskiej trzeba pamiętać, że na początku trzeba jak najbardziej wysunąć prawy i lewy gwint i kiedy włoży się tu śrubokręt, żeby ją skręcać trzeba przytrzymywać z jednej i drugiej strony śrubokrętem lub kluczem, żeby to wszystko się nie kręciło, żeby lina nam się nie skręciła, kolejny aspekt to podest. Podest może się ruszać, szczególnie jeżeli nie stoi na równej powierzchni, nasz akurat już jest dosyć stabilny, ale kosztowało to trochę pracy. Musieliśmy zakopać bloczki betonowe, nawiercić w nich dziury i dziury w kątowniku. I dzięki temu, że jest przykotwiony on do tych czterech bloczków, to jest bardzo stabilna konstrukcja. Aby nogi się nie rozchodziły, mamy tu poprzeczkę, która łączy poprzeczki dolne mocujące, dzięki czemu mamy gwarancję, że nogi się nie rozjadą. Tutaj ten kątownik, który dałem na górze, jest bardzo gruby. I bardzo trudno było w nim wywiercić dziury, dlatego zrezygnowałem z takich wkrętów z wiertełkiem na rzecz zrobienia dziury i śrubę, dać śrubę z nakrętką. Aspektem była dziura na rurę, było ciężko ją wykopać w moim terenie, miała być 1,30 m, udało się wykopać 1,10 m, i żeby rura samoczynnie nie opadała, dałem Postawiłem ją na takim większym kamieniu. Dzięki czemu ona nie będzie się wbijać w ziemię. Dookoła dałem też więcej takich polnych kamieni. Dało nam to taką stabilizację. A potem wlałem trochę betonu B20. Trochę mam na myśli 4 worki po 25 kg, czyli około 100 kg. No, 15 zł taki worek kosztował, więc nie jest to duży koszt. Do tego trochę linek, karabinczyków. Kosztów dodatkowych. Tutaj drabinka też jest na śrubach zrobiona. Żeby już nie kupować więcej kawałków drewna, znalazłem u siebie takie świeże klonowe patyki, które posłużą, podejrzewam, jeszcze długo. Uchwyt był potrzebny dlatego, że dzieci jak wchodzą, to nie miały się czego złapać i z uchwytem im dużo sprawniej idzie. No, a sama barierka jest troszeczkę dopasowana do ich wzrostu na wkręty, które mają około 15-20 cm. Nawet najpierw otwory, a potem wkręciłem je dopiero. Podobnie robiłem z każdym aspeksem tutaj. Czyli najpierw wiercimy w desce dziurę, potem wiercimy w kątowniku dziurę, a następnie dajemy śruby. Trochę to dłużej trwa, ale jest na pewno dobrze zrobione. Rurę zabezpieczyliśmy hammerajtem czarnym połyskowym, dwukrotnie malując. Zobaczymy jak to będzie za jakiś czas wyglądało. You are never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, and you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're responsible. Too many obstacles, you gotta stop it, go, you gotta take it slow. You can't be a pro, no, it's your time no more. Who the fuck are you and tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon, and I'll do it because it's what I wanna fucking do. Because all these opinions and all these positions they come in in millions, they fucking your vision. Zamolliśmy sobie taki domek? Gotowy, ale parę usprawnień zamontowaliśmy. Tutaj jest bloczek przelotowy, żeby dzieci mogły sobie wciągać wiaderko. Jest lina do wchodzenia. Nabiłem też trochę papy na dach. No i zrobiłem na dole zabudowę, żeby mogły sobie dzieci do domku wchodzić. I okazuje się, że zabawa w domku jest dużo ciekawsza niż zjeżdżalnie. Trochę się jeszcze huśtają, ale. Nie spędzają zbyt wiele czasu na tym placu zabaw. no Uważam, że warto sobie takie rzeczy w ogrodzie samemu robić. A jak się nie ma ogrodu czy czasu, to uczęszczać na placę zabaw. Bo naprawdę czas spędzony na zewnątrz to jest największy, największy plus dzisiejszych czasów. Jak najdłużej trzymać dzieci z dala. Od gier i telefonów. Będzie zima, będzie gorzej. A co do domu, jeszcze taki techniczny aspekt. Warto dać pod te główne podpory, żeby nie gniły kawałki jakiejś płytki betonu. Dzięki temu dłużej to wszystko wytrzyma, niż by było za, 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 założone w ziemi. No i oczywiście huśtawka powodowała, że się wszystko tutaj ruszało. To wbiłem kątownik w ziemię do tego śruba czy wkręt i nic się teraz nie rusza.